Ciężko.
Chodź. Zobacz.
Ja nie umiem.
A może to oczy, widzisz?
Nie ma miejsca.
A no.
Wiesz co, na tym to ja ci mogę taką rybkę namalować. O.
O, co to?
Rybka.
Aha, a nie ma buzi.
Ma.
A nie ma buzi.
<laughs> Już ma. Tu spróbuję jeszcze jedną narysować. Taką bardziej okrągłą.
<laughs>
A.
I malowałam buzię. O, i ogon. Mama, możesz odejść.
Coś... <laughs> Okej.
O. Zobacz, malowałam rybkę.
Super piękna rybka, brawo!
<laughs>
Maksiulku! Biedak chce się wydostać na dwór.
Możesz sobie malować.
Tak kombinuje.
Zrobię zdjęcie.
Dawid wynalazł znowu jakiś super przepis w internecie, pokażesz? Na takie lizaki, no nie? Jakby kryształowe. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Zbuja małego. On już dzisiaj to tylko patrzy, jak wyjść. O, coś takiego. No mi się wydaje, że te będą okej. Bo właśnie mamy takie patyczki, no i te do szaszłyków, ale wydaje mi się, że te będą lepsze. I
Możemy spróbować oba.
mamy barwniki spożywcze w trzech podstawowych kolorach, więc można mieszać.
Gdzie jest mój jelly?
Jak to gdzie jest twój jelly? Nie chciałaś. Nie chciałaś jelly.
Huh?
A Róża, słuchajcie, cały czas ma na sobie taką ręczniko, sukienkę, którą założyła wczoraj po kąpieli. Chcesz się przebrać w końcu?
Nie, to nie jest mój jelly.
To nie jest twój jelly.
Chciałam ja tu znaleźć jelly chyba jelly.
No mama zostawiła. Wiecie co, bo kupiłam im takie galaretki chyba w Waitrosie niedawno i
A nie wiem, gdzie są moje toaletki.
A to też?
były niedobre te galaretki, nie Dawid? Niesmaczne były. No Róża w ogóle nie chciała zjeść, ale stwierdziłam, że zostawię to jako foremkę. No bo zobaczcie, to jest taka świnka Pepa. A. <laughs>
To możemy po prostu mało dodać.
Tak. I mamy jeszcze te takie spreje dwa brokatowe. Róża ostatnio jadła makaron z tym brokatem.
Co to? Co to zrobimy?
Dobra, to proszę schować, żeby tu Róża zaraz z tym nie latała.
A co to zrobimy?
Super lizaki kolorowe.
Nie macie kropli.
<gasps> Aż czkawkę dostałaś z wrażenia?
Wow! Tak!
<laughs> Super, <laughs> poprawię ci włosy.
Tak, tak, mama.
O, zobaczcie, a ja wczoraj jeszcze zrobiłam ogóreczki małosolne i już dzisiaj wyglądają tak.
Skąd wzięła? Dawid?
Gdzie on jest, gdzie on jest, bo my ogólnie nie używamy.
O,
A my w ogóle mamy taki biały cukier. Aha, jest tam z tyłu.
mam
Masz czkawkę, bidulko.
To zrób tak.
Chcesz soczku się napić albo czegoś innego? I wypuść powietrze.
Tak lepiej?
Tak.
Przeszło?
Tak.
No widzisz, jak ci Dawid doradził piona.
Dzięki, Dawid.
O, słodziaki moje.
Udało się, mama. Nie mam szkapkę.
Super. No świetnie, nie masz już czkawki, tak? Aha, jeżeli ktoś by się dziwił, dlaczego Max nie ma kołnierza, no to cały czas zrzucał. On takie rzeczy wyprawiał, że naprawdę żałuję, że nie nagrałam. No właśnie, a dlaczego ciebie po lekach, Maksiulu, nie zamuliło? Tylko jakiś taki się jeszcze bardziej szalony zrobiłeś? Ja w ogóle się schizuję, że on sobie chip wydrapał. Bo Łukasz go kiedyś głaskał i się zapytał, co mu wystaje. Ja powiedziałam, że to jest chip. I później zobaczyłam, że ma strupek, a teraz w ogóle nie czuję, żeby miał ten chip. Chip, no.
Wow, zobacz. Tego mam.
Zakręć to, zakręć to! Ja tu dzisiaj podłogę myłam, chatę sprzątałam, nie. Dobra, rozłączam się, muszę to ogarnąć.
Zobacz. Wyglądam super.
No super wyglądasz.
Mam super śliczne. To mama zrobi, widzisz?
Tak. Tak. A zobaczcie tego. Tak jak się zawsze wkurzałam, że chodzi po tych blatach, że je muszę 10 razy dziennie wycierać, jak chcę zrobić coś do jedzenia, dezynfekować, to teraz już mi to w ogóle nie przeszkadza i po prostu cieszę się, że w ogóle jest w stanie chodzić.
Dawid, a jest super. Patrz! No zobacz!
No.
<laughs> Tata lubi super. Wow! Gdzieś jest cały.
3 szklanki?
Mhm.
Okej.
Jak leci.
Lepiej mniejszy ogień, żeby ci się nie przypalało, nie? <laughs> Róża.
Ciało kot jak to. Hej, kotek cię.
Nie wolno tak wody marnować.
<laughs>
Nie, tak jest za mocno. Róża, tak jest za mocno. Troszeczkę tak.
O, mama, damy mydełki.
Nie, Róża, nie mydełko. Nie, nie, nie. Róża.
Muszę cię umyć ręce.
Ale kotek nie może mydełka, tak? Ty sobie możesz rączki umyć, ale kotka nie myj mydełkiem, okej?
Muszę... Tam.
Nie, no. Wariactwo. No, masz to mydełko na rączkach? To musisz zmyć teraz, czy nie masz?
Gdzie mogę mydełko?
Umyj rączki. Umyj rączki.
Gdzie jest mydełko?
Możesz umyć bez mydełka.
Gdzie mydełko?
No, no, zwariuję. Proszę.
Ej, mój woda!
No zaraz ci włączę, nie wolno marnować wody, bo zabraknie dla rybek w jeziorku.
Dzięki.
<laughs> Max, odsuń się, daj jej umyć te ręce. Uuu, coś się słabo rozpuszcza. To dużo więcej chyba tego trzeba. O, jaki piękny kolor.
Tak.
Wcisnąć ci więcej?
Nie jest okej.
No, mieszaj, mieszaj. Jeszcze trzeba mieszać, jeszcze.
Mama, dużo miesza.
No, Róża super miesza.
I wystarczy.
Jeszcze trzeba mieszać.
O. 1, 2, 3, 1, 2, 1.
Starczy?
Więcej ucinamy.
Starczy!
Lepsze.
Starczy!
Jest okej.
Wkładamy do piekarnika. Co to za podjadanie? <laughs> Co to za podjadanie? Działa. Zobacz, robi się.
Nie, mamo! Przestań! Już chyba z tego spadły.
No już nie dotykam. Tak?
No.
Zobaczcie, to działa. Nie, tu nie będziecie widzieć, ale o, tu widać.
Tak, to nie będzie tak, że to się spadło.
Aha. I ile to trzeba czekać?
No nie wiem. Przynajmniej dzień.
No, myślę, że za 24 godziny to już będzie całkiem, całkiem. Fajnie. Super. Może teraz żółty?
Tak. O. Cyk, cyk.
Tego, tego, tego. <laughs>
No ale która smycz będzie najlepsza dla kotka? Jaki kolor?
Tego, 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 tego.
Ale taka tęczowa, taka pastelowa i różowa.
To nie! Tego potrzebujemy.
Nie, to Max nie będzie zadowolony z takiej różowej.
Mama, nie potrzymy tego. Możemy tego.
No nie bardzo. Dzień dobry w piąteczek. <laughs> Ojej, zgrzałeś się chyba, co? Jest ciepło na dworze?
Mhm.
Rano było zimno strasznie.
Mhm.
Pogoda jest szalona. Zmęczony?
Mhm.
Oh, w końcu piątek, nie?
Mhm.
Na obiadek mamy dzisiaj gulasz węgierski. Nie nagrywałam, jak go robię, bo w sumie chyba pierwszy raz go robiłam, ale podlinkuję Wam przepis, bo wyszedł naprawdę pyszny. On taki dość rzadki jest ten sos, ale ja sobie odleję bez mąki, żeby wiadomo, <laughs> mniej węgli było i dopiero później go zabielę. Róża, czy ty coś zamawiałaś na Amazonie?
Tak.
A co?
A my zamówiłem ciastolinki.
I co jeszcze?
A my farby.
I którą paczkę najpierw otwieramy?
A my tego.
Dobra, tą większą.
Tak.
Okej, to mama odłoży telefon i pójdzie po nóż.
Wow!
Ja nie mogę, ile ciastolinek.
O!
Wielka paczka. Jaki to jest kolor?
A my yellow.
Tak, żółty. <gasps> Wow, ile kolorów.
Wow! Patrz! I tego kolor.
Mhm.
Zbuduję nasze wieżę.
Będziesz wieżę budować?
Mhm. I o wow, co to?
No wyjmuj, wyjmuj. O, czarny najgorszy, bo jak nawłazi pod paznokcie, to będzie tragedia.
Dawid, bawi się ciastopiny. To jest paczka.
Mhm. No, niech sobie sama wyjmuje, niech ma zabawę. No nie? Zajęliśmy się ciastoliną i kanapka przypalona, ale nie jest, wiesz? Jest okej, będzie okej. I co teraz?
Który kolor bierze?
No ja nie wiem, jest tyle tych kolorów, że I want to tego.
A want tego.
<laughs> No, ja ci dam zębami zaraz, no. Już, już, no. Coś ty odwalił, jak ty tam wszedłeś? A zaraz lać będzie, już mi skapnęło coś. No zobacz, Dawid, co on zrobił, no. Max, proszę zejść. <laughs> Dajcie mi krzesło jakieś.
Co to powstało?
No Max wlazł tutaj. Nie wiem jak.
Max, nie skacz! Boże, nie, ja oszaleję. Nie? Normalnie gorzej niż z dzieckiem. A Róża będzie podlewać groszek, ale powiem wam, że naprawdę słabiutko nam rośnie, słabiutko.
Hej, zobacz!
No jest tutaj jeden, chcesz już go urwać?
Nie.
Poczekamy jeszcze, aż urośnie?
Hej.
No chodź tutaj, chodź. Tu, z tej strony przejdź.
Aha.
Wiecie co, jestem taka wkurzona, bo zasadziłam słoneczniki i wszystkie słoneczniki zżarły mi ślimaki.
Dawid, polewam.
Te takie ślimaki bez muszer.
Ślimaki?
Tak, słoneczniki zżarły. O, chciałabym, wiesz? Chciałabym. Jakby słoneczniki żarły ślimaki, to bym tu miała cały ogród obsadzony. Ślimaki zżarły słoneczniki, no. Nie chcesz już sobie urwać? I zobaczcie, i tutaj też podżarły. Także ja ich nienawidzę.
I tego ugryz.
No, tego też ugryzły. O, czekaj, tata dzwoni. I to z kamerką.
O, to...
O ty zasrańcu, i jeszcze mi kwiata zrzuciłeś? O nie. Wynocha z tego parapetu. Było okno uchylone i już chciał wychodzić. Chodź tutaj. O nie. To będzie ciężka sprawa. Co to jest w ogóle? Kola bez cukru i bez kofeiny.
Tato! Czy mogę tata ciastopinę?
Pierwszy raz widzę taką.
Mamo, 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 mamo.
To który kolor wybierzesz?
No, co jest, co jest? Dawid zrobił kanapkę.
Który kolor wybierzesz?
O, aż by się chciało paluch. <laughs> Żartuję. Mogę trochę.
Ty.
<laughs> Trochę, trochę, mogę.
Pierwszy raz mi się udało.
Słyszysz?
O, super.
Ja. A ja
Pycha. No.
To ta ciastolina nie ma porównania z tamtą.
Ten ser?
Ciastolina.
Aha, tak, nie, bo tamta to jest do czego innego, wiesz? Na tamtą ona jest jeszcze za mała. No pysznie to wygląda, Dawid. Musisz nagrać kiedyś krok po kroku, jak robisz.
Nie wolno tu skakać.
Łukasz jak zwykle mecz ogląda, ja niedługo zwariuję z tymi meczami.
brudne.
Pada znowu.
Deszcz, deszcz, pada deszcz, chciałem ujrzeć oknem. Deszcz, deszcz, pada, wstałem jak...
No, ale na szczęście macie ciastolinki, no nie? I jest czym się bawić.
Da! Da!
Najgorzej, 1-1.
I dogrywka!
I jeszcze dogrywka będzie masakra. Masakra. Max, co tam? Lubisz mecz oglądać? <laughs> I już odpala motorek i mryczynie. <laughs> Dawid, ja już 2 razy czyściłam to biurko całe umazane farbami.
She's the type who will get what she wants, doesn't hide. Always out in the sun, and it kills me slowly. Seeing her pass me by in the city of dreams. Wish that I had that power in me, but I'm just too madly insecure. All the time that I'm wasting, always looking at strangers, thinking they're so much better than me. All the time that
Piękną mamy niedzielę. <laughs> Godzina 12. Tragedia. Wait, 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 wait. Otworzę ci. <laughs>
Dobra, szybko idź.
Pokaż. Jednak masz loda pysznego. Mmm. A Bartek nie chciał?
Nie chciałbym 3.
No ja wiem, ale no, że wyjść nie chciał. Ale on sobie przed chwilą tutaj robił jakieś kanapki chyba.
Dawid, lubię loda. Jest to
No pewnie, że lubisz.
delicious.
Delicious. <laughs> Pięknie, profesjonalnie. <laughs>
<laughs> Następne.
Super, brawo. Nie, no jeszcze trzeba, jeszcze.
Okej.
To musi być duża pizza.
Okej. Czy mogę?
Czekaj, trochę mąki.
I czy mogę?
Tak. Jak szybko.
Patrz.
Super, pięknie.
Duże! To jest duże.
Dawid, tobie to też nie straszne, ty jesteś przyzwyczajony, nie? A ja stwierdziłam, że jak mam biegać, to nie <laughs> zakładam kaloszy, bo na pewno będę musiała gonić Różę, skoro ona jest na rowerku. Więc założyłam sobie moje najgorsze, najbardziej ściorane buty.
I w sumie nie wiem, po co ten parasol zabrałyśmy, ale Róża chciała.
Jest
Tak? Ale teraz troszkę tylko pada. No stój, poczekaj na Dawida. O, ale pada.
2, 1 i start.
Start! <laughs> Róża, jesteś super szybka.
O nie.
Nie dogonimy cię. Jesteś najszybsza. Tu się przechadzam <laughs> z taką piękną parasolką. Nie, no wiecie co, już naprawdę ja straciłam cierpliwość, bo ciągle pada. Wczoraj akurat był taki dzień, że nie padało. Ale tak to ciągle, ciągle, po prostu ciągle. I tak jak mówiłam, ostatnio kupiłam sobie płaszcz i musimy wychodzić w deszczu, bo inaczej się nie da. Albo będziemy siedzieć w domu całe <laughs> wakacje, albo będziemy wychodzić w deszczu. Chociaż mam nadzieję, że pogoda się jeszcze poprawi, ale wiecie, to jest Anglia, więc nie wiadomo. Dawid, przynajmniej cały plac zabaw dla nas, nie? <laughs> No. Ja dzisiaj cały dzień czekałam, aż się przejaśni i pogoda się w ogóle nie sprawdzała. Co chwilę pokazywało, że za 10 minut przestanie padać, za 20. No ale nie, dupa. Także... Co się dzieje? Zmęczyłaś się już?
Nie.
W ogóle założyłam jej teraz to wdzianko przeciwdeszczowe. <laughs> Jak widzicie, całe kostki ma na wierzchu. Okazało się, że jest już za małe. No takie, nawet nie, że na styk, już naprawdę za małe, ale tak naciągnęłam, bo bardzo chciała to założyć. No one ogólnie są w BM, więc może uda mi się znaleźć większy rozmiar. Ja kupowałam od Moni, ale właśnie widziałam kiedyś, że w BM były. I to już długo po tym, jak kupiłam od Moni, byłam zdziwiona, bo u Moni w ogóle dałam za to jakieś grosze, ale tam kosztowało nie wiem ile, ze 12 funtów może? No, coś takiego. Dobra, ja sobie odłożę ten parasol, bo tak chodzę z nim, a akurat w tym momencie nie pada.
Cześć mamo i Gabi.
Cześć! Cześć, Róża!
Ja jestem Lusia, mamy rower.
Masz rower? I co jeszcze?
A my, ale czy możecie bawić się policję?
Ja pamiętam, jak raz się przewróciłem i ten do góry nogami był.
Bawimy się
No możemy się bawić w policję, ale ja nie mam roweru, a tak średnio mi się uśmiecha tu biegać w koło i uciekać.
Ja mam rower. Możesz użyć mojego.
Nie, to ja chyba... A nie, w sumie przecież ty jesteś prawie taki jak ja.
Co? Nie.
A gdzie ty swój rower zostawiłeś?
Tam.
A, tam widzę już. Dobra, niech się Róża trochę wylata, bo powiem wam, że ostatnio to myślałam, że zwariuję z nią. Zasypia po północy. No ale siedzieliśmy cały czas w domu. To Łukasz ją może zabrał na chwilkę. To ja robię ijo, ijo. Złapałam złodzieja!
<laughs> Nie złapiłaś.
Ja.
Ja jestem policjantem super szybkim, który cię zaraz dorwie. Ijo, ijo, ijo. No powiem wam, że chce mi się za nią biegać, jak nie wiem co. No ale taka rola matki, no cóż, no. Zaraz cię dorwę, groźny złodzieju! Ty bandyto! Ty... <laughs> Złapana! <laughs> Aha, złodziej schował się w tunelu. Dawid ma całe dupsko mokre.
Nie, ty też masz.
<laughs> Ja... Mam? Nie mam. Nie, ja nie mam. Nie mam.
Masz.
<laughs> Nie mam.
Masz włosy całe.
Nie, nieprawda.
Nie.
Róża, ostrożnie.
I want to ride in the swing. No, no.
You want to ride a swing?
I want to ride the swing. I want to ride my swing. Dawid, to moje swing.
Tak? Okej, to proszę.
Trzeba ją włożyć. Chodź, Róża, mama cię włoży.
Okej. I złapałem.
Nie.
Dawid, to moje. O, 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 złapałem. I złapałem.
Nie.
A jalo, a jalo.
Dobra, chodźcie, wracamy do domu, bo tak wieje.
Nie, nie, chciałem na placu zabaw.
No, zobaczcie na drzewie.
Chciałem placu zabaw.
Widać, że wieje, nie? Róża, no dobra, ale jest zimno i wieje wiatr, a my zmokliśmy. Nie możemy tak dużo być. Jutro też pójdziemy, nawet jak będzie padało, okej?
No sorry.
Co no, sorry.
Chciałem mój Mati
Muddy puddles. No one na szczęście nie są muddy.
No,
<laughs> Daj rączkę. Poradzisz sobie?
o, Jupi, czy mogę rower? Gdzie jest mały rower?
Mhm.
Tu jest. Mama, bawimy się.
No i teraz zadanie. Powrót z dzieckiem do domu. To jest zawsze najgorsze.
Bawimy się policję.
Mamie się już nie chce biegać.
Nie złapie policja. Aha! Jestem w
Róża, chodź, bo kropie, jest bardzo silny wiatr, coraz gorszy. No a jak weźmiesz rower? Nie, no jak będziesz niósł?
Wezmę.
Nie, ja sobie poniosę.
Tutaj położę.
Oj, Dawidek to zawsze chce pomóc, zawsze coś wymyśli.
Woda!
Mhm.
O, nie będzie ci zaczepiać koła?
Hej, zobaczcie!
No, woda kapie. Jedy, ja to się czuję, jakbym dosłownie, nie wiem, w październiku wróciła ze spaceru. Róża cała zasmarkana wróciła. Ja już mam chrypę, no mówię wam, po prostu tragedia. Lato w tym roku to jest szok. Pokażę wam tylko, co mamy dzisiaj na obiadek, bo zrobiłam zapiekanki dzieciakom. A tutaj jeszcze jest połowa, a tu jest jeszcze jedna na później. No i dobra, żegnam się z wami, ale mam chrypę, słuchajcie, żebym ja się tylko nie pochorowała. Telewizor, zmęczyłaś się? Dawid, co to za podjadanie? Róża sobie wybrała taki piasek, ale na razie jest zajęta bajką, więc jeszcze go jej nie daję. Tu jest jakiś taki, no, szkielet dinozaura, który można sobie odkopywać z tego piasku, pewnie i foremka, chyba z hipopotamem. Tak? To jest hipopotam? Tak mi się wydaje.
To krowa.
Jedę, a ja tak zmarzłam, tak mnie przewiało. Jestem cała czerwona. Zobaczcie moje uszy. Zobaczcie moje uszy. Czy to jest normalne, żeby w lipcu wyjść z dzieckiem na spacer i wrócić z takimi uszami <laughs> czerwonymi? Boże, masakra. Naprawdę jest tragedia z pogodą. Dobra, kochani, ja na dzisiaj już kończę. No ogólnie powiem wam jeszcze tak na zakończenie, że jest ciężko ostatnio, bo pogoda nie dopisuje, więc ja już naprawdę nie mam pojęcia, jakie zajęcia wymyślać. Róży. Już robiliśmy pizzę, tak jak widzieliśmy, babeczki robiłyśmy, jakieś zabawy plastyczne. No ciastolinę kupiłam, to widzieliście, ale kupiłam też takie fajne jakby pisako farb, kokretki. Pokażę je wam w następnym vlogu. O, Dawid, pokaż. Tylko ona ma je teraz w pokoju. Takie żelowe, naprawdę bardzo fajne. No, ale pokażę wam je w następnym vlogu. Ja nie wiem, czy mi jest duszno, czy mi jest zimno, czy mi jest ciepło, nie? Obym się nie pochorowała. Ale Bartek był w ogóle chory tydzień temu. No, także powiem wam, że masakra. Takiego beznadziejnego lata to jeszcze w Anglii nie było. Ale dzieciaki teraz już będą miały wakacje za tydzień i mam nadzieję, w piątek już kończą i mam nadzieję, że ta pogoda się poprawi. Dawid jutro ma wycieczkę, Bartek ma wycieczkę jutro i pojutrze. Niestety jutro ma padać deszcz, także mówię wam, szkoda gadać, po prostu można zwariować. A Róży to ja już totalnie nie wiem, jakie mam zabawy i aktywności wymyślać. <laughs> Wiecie, jak to jest z takim małym dzieckiem, jak siedzi w domu, to energia je rozwala dosłownie. Maksiu ma się dobrze. Pokaż, co tu kombinujesz. O, prysznic. Maksiu teraz będzie brał prysznic, bo on lubi. No, ogólnie wszystko jest ok, tylko że po prostu, wiecie, nudy i siedzenie w domu i tyle. Dobra, kochani, dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego filmu i widzimy się na kanale. Mam nadzieję, że już niedługo, oby było co nagrywać, nie, Dawid? Pa! A jak nie będzie czego nagrywać, to może jakieś Q&A nagram. No. Jedę, mam cały nos zatkany. Dobra, kochani, do zobaczenia, widzimy się niedługo, pa!
Making some changes. It's crazy. Who's that girl? She walks around like she could rule the world. She goes for everything that she deserves. Say, what would it take for me to be like her? I wanna know. I wanna know.